Zagłębie podejmuje drużynę GKS-u Katowice. Trzecie starcie ćwierćfinałowe obu drużyn włączona, ale to, że stoją, to też pomaga oczywiście w dopingowaniu i w poczuciu. Hoffman. Tak wygląda zestawienie gości, a gospodarze w następującym składzie. Prowadzą dziś Mateusz Krzywda i Paweł Kosidło, Maciej Byczkowski i Grzegorz Cytawa pomagać się będą w obu spotkaniach. Najpierw 0-0, a później Sosnowiczanie prowadzili po 20 minutach 2-1. Sytuacji na róg, skorzystali na tym przyjezdni, już od razu atak w stronę bramki Patryk. Przejść pierwszego obrońcy, Krawczyk niemal wrzucony do swojego boksu, ale atakują Sosnowiczanie. Tyczyński mocno w Mareja, Marej odbija. Już zmienia się pozycjami z Wronką, Wronka zasłaniający Spiesznego, jest krążek u bramkarza Zagłębia, jest gwizdek sędziego. Jednak się nie doczekał, jest Sokaj, Koponen, Spieszny miał blisko spalonego GKS, ale przejmują gospodarze. Znowu dobry atak, ostry kąt, Marej. Krążek odzyskał, Sozański wciąż bez kija i jeszcze na tafli. Teraz Katowiczanie przed szansą, Spieszny otworzył drogę do... Bez sytuacji strzeleckich, bez uderzeń. Okazja dla Zagłębia. Jak przed rokiem, kiedy taka sytuacja miała miejsce. Teraz Katowiczanie, Spieszny z problemami. Norberg do Pasiuta. Pasiut. Pasiut. Kąt był dosyć I kolejny raz Zagłębie, teraz będzie dobra okazja do tego, żeby gospodarze objęli prowadzenie. Nie wiem, czy skorzystał na tym Szturc, Krężołek, Tyczyński. Tyczyński. GKS Katowice, Grzegorz Pasiut wyłuskał krążek. Katowiczanie. Sokaj przed bramkarzem, Magi z lewej strony, Magi, Spieszny zdąży. Szansa przed GKS-em, Bepierszcz. Korenczuk, teraz Katowiczanie, Pasiut, jeszcze wystawienie krążka, fenom Patryka Spiesznego i odpowiedź, Ciepielewski, Ciepielewski, Marej! Zatrzymał krążek pod... Strzał mocny, Spieszny, jeszcze jest Pasiut, no teraz podcięcie. Nieporozumienie, krążek znowu znalazł się poza tercją ataku, szansa Zagłębia, gol! Silkia! 1-0 dla drużyny Zagłębia. Ależ cieszy się Mirko Djumić się na ławce kar, przyglądając się temu wszystkiemu z boku. Fatalny błąd GKS-u Katowice i świetny atak zakończony kapitalnym strzałem. Bramka dla drużyny Zagłębia na 1-0 zdobyta, kiedy Sosnowiczanie grali w osłabieniu. Tutaj ten stracony krążek, zgubiony przez Pontus. Tyczyński. Tyczyński. Marej.
Krężołek, Szturc. Tyczyński do Szturca, ależ akcja Zagłębia! Marej, gol! 2-0! Patryk Krężołek, jak oni to rozegrali! Ile tutaj było pomysłu! Jak to wyglądało niczym Barcelona w piłce nożnej. Podanie za podaniem, a później odsłonięta zupełnie bramka i Patryk Krężołek dobija ten strzał, który daje drugiego gola Zagłębiu Sosnowiec. Fenomen. Krężołek zanotował trafienie, wówczas jeszcze Tyczyński. Zarzucony pod bandę, stamtąd trudno już oddać strzał. No ale Obrinen. Koponen i Spieszny. Pół minuty do końca drugiej tercji. Norberg. Toż przez Pasiuta, wszystko zdaniem sędziów zgodnie z przepisami. Spieszny i zatrzymuje grę. Vartinen. I ponownie znowu otworzyło się z lewej strony dla Zagłębia. Ależ ma drogę. Ofiarnie obrońcy Zagłębia. Jeszcze jedna szansa Dupuigo! Aj, nie Dupuis, ale to nie ma znaczenia. Nie 39, a 38 na koszulce. Pontus Englund. Ładny strzał, odbity krążek jeszcze od poprzeczki, ale tutaj tego miejsca na środku zostawiali sosnowiczanie sporo. I tym razem Spieszny już bez szans, 2-1, zatem coraz ciekawiej w Sosnowcu. Teraz Dupuis. Krężołek. Marej z kłopotami, ale przypominam, będziemy mieć czyszczenie lodu, a później dogrywkę w pełnym. Sirkia. Przed bramkę, poprzeczka po strzale Bernard. Englund spieszny. Pasiut, nie ma gwizdka sędziego. Pasiut, spieszny, mrozi krążek. Głębia między innymi pewnie na skuteczne kończenie ataków, bo przecież jakże inny ten mecz od tych dwóch rozegranych w satelicie. Wronka. Obok Spiesznego, pusta bramka, Spieszny, krążek na linii, a jednak w bramce. Jest 2-2.
Minimalnie, ale jednak za linią odbity krążek. I mamy trafienie wyrównujące w 52 minucie spotkania. Spójrzmy raz jeszcze, jak to wyglądało. Patryk Spieszny czujnie między słupkami, ale ten strzał jeszcze nie znalazł drogi do bramki. A ta dobitka już tak wepchnięta łyżwą przez Patryka Spiesznego. Jeszcze sędziowie zdecydują się na analizę wideo. Ale Jean Dupuy. Ale chyba nie mogła być inna. GKS Katowice. Asekuracja Sosnowiczan. Rozpędził się Bernacki. Bernacki przed Marejem. Bernacki szukał tam miejsca. Dupuy. Mroczkowski i Spieszny. Bernacki. Bernacki minął Bepierszcza. Bernacki! Wikila. Sozański. Sozański sam. Marej. Englund. Englund ma już swojego gola. Englund! Spieszny. Anderson. Anderson Spieszny raz jeszcze. Dla niego prędkość jest wielkim atutem i ruszył Wronka na bramkę. Spiesznego Wronka broni Patryk Dupuy. Dupuy uwolnił się ładnie Dupuy. Krążek jednak został. Bliżej obrońcy Marka Charwata, ale teraz szansa, gol! Jean Dupuy kończy ten mecz. Dogrywka przyniosła rozstrzygnięcie w 5. minucie 48 sekundzie. Jean Dupuy znajduje drogę do bramki Zagłębia Sosnowiec. Patryk Spieszny pokonany, a GKS się cieszy z trzeciego w tej serii ćwierćfinałowej zwycięstwa. Zwycięstwa po dogrywce 3-2, a Państwo jeszcze raz oglądają decydujący cios, jaki wyprowadził zespół z Katowic. Sokaj odgrywa przed bramkę. Patryk Spieszny zaskoczony. Zakończona rywalizacja w Sosnowcu. Jutro obie drużyny spotkają się po raz kolejny w Zagłębiowskim Parku Sportowym i to będzie ostatnia nadzieja Zagłębia na to, żeby w tej serii jeszcze rywalizację przedłużyć.
Za walkę Państwu zawodnik zapraszamy na czwarty mecz jutro o godzinie.